Witam Was, umiłowani moi, na kolejnym spotkaniu. Na dzisiejszym vlogu, z racji tego, że minął, mija taki jubileusz, dokładnie rocznica, kiedy to zakupiłem właśnie ten tutaj kask przede mną leżący, jest to Nishua N R X jeden. Chciałem parę słów o nim powiedzieć i taką wyrazić o nim opinię. Drugą sprawą też, że mam zamiar sprzedać ten kask, także ja go nie będę miał, bo mam nadzieję, że go mi się uda sprzedać. Będzie ciężko cokolwiek o nim powiedzieć. Nie jest to w żaden sposób film reklamujący ten kask, bo jak zobaczycie, moja ocena będzie starała się być w miarę obiektywna. Powyższy kask Nishua N R X jeden jest to kask sprzedawany za pośrednictwem sklepu internetowego oraz sklepu, sklepów stacjonarnych takiej wielkiej firmy Louis w Niemczech. To jest taka wielka trójka trzech wielkich sklepów: Louis, Heingerike oraz Polo. No i, i każdy z nich tam się jakimiś swoimi wyrobami brandowanymi e, przedstawia. No i e, właśnie Louis między innymi ma taką e, firmę robiącą dla nich kaski, jest to Nishua. Kupiłem go ze względu właśnie na jego wagę, bo jest to jego wielką zaletą, że ten kask jest bardzo lekki. E, ja sobie go tutaj ważyłem wraz z kamerą, to on mi ważył niecałe tysiąc trzysta gramów. Tutaj e, z tyłu e, jest informacja o tym, że ten kask ważyć może plus minus tysiąc sto osiemdziesiąt gram, plus minus pięćdziesiąt. Jest to jego pierwsza zaleta. Druga zaleta to uważam, że wygląd, bo kask jest w miarę ładny, wygląda aerodynamicznie, no niesamowite wrażenie robi tutaj właśnie ta struktura karbonu na nim, także może się on podobać. Mnie właśnie tym on urzekł. Druga sprawa, że ten kask uważam za wygodny. Ja w nim przejeździłem dość sporo, intensywnie, opowiem tak, ponieważ przez siedem dni codziennie prawie miałem go na głowie dziesięć godzin, bo jak jechaliśmy dookoła Polski, tośmy robili tak po sześćset kilometrów dziennie, pięćset sześćdziesiąt, sześćset, raz tam było ponad siedemset, także codziennie ten kask był u mnie na głowie dość długo i powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o jakiekolwiek odczucia gdzieś gniecenia, czy jakieś odczucia, że gdzieś mnie uwierał, być na mojej głowie nie miałem żadnego takiego dyskomfortu. Także muszę przyznać, że ten kask jest bardzo wygodny. Miałem wcześniej kask marki, marki Schuberth C trzy Basic i ten kask po pewnym czasie cisnął mnie w tył głowy, w potylicę. Powodował to, że ja w tamtym kasku mogłem wytrzymać góra dwie i pół godziny. Ten dziesięć godzin na głowie nic mi się nie działo. Tutaj to jest, to jest na plus. Wentylacja w tym kasku.
Łba nie urywa, powiem szczerze, bo jeżeli chodzi o, o tą wentylację tutaj, o te wloty, niby są spore. Tutaj jak ściągniemy potem tą całą powłokę, to y, wydaje się, że te, wentyla-, te, te kanały wentylacyjne są dość, dość takie obszerne, spore, ale żebym czuł y, jakoś ich działanie, powiem szczerze, że wentylacja, wentylację uważam za słabą. Dodatkowo na minus jest wykonanie tej wentylacji. Bardzo ciężko się przesuwa, to nawet <laughs> śrubka mi wystaje i to tak było od początku. Ta jakoś chodzi. Tu przełączenie wentylacji na górze jest naprawdę bardzo ciężkie, także naprawdę trzeba się z tym namordować, żeby to przesunąć. A jeszcze w czasie jazdy to jest prawie to niemożliwe. Następnym minusem, jakim tutaj widzę w tym kasku, to jest wizjer. Wizjer, ta szyba jakoś wydaje mi się, że nie odzwierciedlała rzeczywistej rzeczywistości. Jak gdyby powodowało to, że widziałem jak gdyby takie załamania tych promieni słonecznych. Nie wiem, czym to było spowodowane. Ja próbowałem ją czyścić, nawet spowodowałem tutaj jedną taką rysę i, i, i nic to mi nie dało. Także bywało często, że jadąc i żeby mi ten wzrok odpoczął, bo musiałem bardzo intensywnie wytężać ten wzrok, uchylałem sobie tą szybę, żeby po prostu widzieć. Przy dłuższej jeździe, bo być może jak tam się jechało dwie godziny, to to nie przeszkadzało, ale przy dłuższej widziałem taki lekki dyskomfort. Być może to też spowodowane tym, że te robaki rozbijające się na szybie powodowały jak gdyby takie zniekształcenie tego obrazu. Także tu widzę wadę w tego kasku. Dodatkowo pinlock, który tak naprawdę spełniał zadanie swoje powyżej temperatury dziesięciu stopni. Poniżej tej temperatury to w ogóle nie działał. Kask parował niemiłosiernie i jazda w tym kasku no, powodowała to, że, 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 że mieliśmy zaraz pełno pary. W sumie dlatego też kupiłem inny kask, z powodu właśnie tego, tego, tego właśnie parującego pinlocka. Następną wadą, jaką tutaj widzę, jest akustyka. To już nie chodzi, mówią, że są kaski głośniejsze, czy cichsze, czy coś w tym rodzaju. Dobra, to niech to, to rozumiemy. Natomiast tutaj po założeniu interkomu, bo są tutaj wycięcia na, na, na głośniki, tak naprawdę, żeby cokolwiek słyszeć w tym interkomie, a miałem, uważam, że w miarę dobry interkom, bo to był Sena, to tu trzeba było zwolnić do sześćdziesięciu siedemdziesięciu na godzinę, żebyśmy się z żoną słyszeli. Tak na przykład jak sobie włączyłem muzykę, no to nawet jak dałem na cały regulator, to po prostu nic nie było słychać. Teraz mam inny kask i powiem szczerze, że jadąc przy prędkości sto dwadzieścia, to muszę słuchać na I motor mam troszeczkę głośniejszy, motocykl jest troszeczkę głośniejszy, głośniejszy ten wydech jest, a i tak słucham na połowie, ponieważ jakbym słuchał na całości, no to na całej, na całym regulatorze, no to no czułbym dyskomfort, jeżeli chodzi o, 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 o moje uszy, po prostu byłoby mi za głośno. Także tu uważam, że albo jest źle skonstruowany sam ten, te kanały douszne, które są albo umieszczone za bardzo z tyłu, albo za bardzo z przodu. Być może ja mam jakąś niekonwencjonalną głowę i dlatego już to po prostu słabo było w nim słychać. Tak podsumowując to wszystko, uważam, że ten kask, mimo fajnego wyglądu, mm, lekkiej konstrukcji oraz dobrej ceny, bo można go wyrwać poniżej tysiąca złotych. Ja go kupiłem za niecałe chyba sześćset złotych. Jest to kask taki, można powiedzieć, przejściowy. Ja generalnie oceniam go tak, taką czwórkę, mocną czwórkę na dziesięć maksymalnych. Także czy kupiłbym go drugi raz? Najprawdopodobniej nie. Jakbym znał jego wszystkie wady, to bym sobie po prostu odpuścił. Ładnie wyglądający kask. Jakoś tak przez ten rok nie widać na nim jakichkolwiek uszczerbków. Ja o niego dbałem, nigdy mi nie upadł, ale mm, kask przeciętny. Dziękuję za obejrzenie tego vloga. Mam nadzieję, że się nie zanudziliście. Ja przyznaję się, że go mam zamiar sprzedać. Być może sobie teraz strzelam w kolano, ale chciałem z racji tego, że, że, że wyrażam niektóre tam opinie o pewnych sprzętach, postanowiłem wyrazić i o nim moją opinię. Dziękuję za obejrzenie tego vloga. Trzymajcie się, do następnego spotkania z moją osobą. Pa!